Dobra, nie mam zbytnio co robić ze swoim życiem, więc może po prostu spojrzę sobie na YouTube'a. Dobra. No. Nie spodziewałam się tego, że to się wydarzy tak nagle. Zwłaszcza, że aktywność na moim kanale ostatnio jest trochę niska. Ale no, co tu dużo mówić. Dziękuję wam bardzo, moje elemenciki. Udało się! Teraz będziemy iść dalej, zdobywać subki. Dziękuję za sto subków. Jesteście wspaniali. Nie jestem zbyt dobra w podziękowaniach, ale jednak stwierdziłam, że dam jakiś oznak, żeby wam pokazać, że jednak widzę, że ten kanał pnie się do góry i że mimo wszystko jest tutaj jakaś wasza aktywność. Dziękuję. Po prostu dziękuję. Idziemy dalej. A Infected Teen dwa jest niedługo. Motywacja wróciła. Ej, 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 ale ty nigdzie nie idziesz. Zostajesz tutaj, ponieważ mam dla ciebie bardzo ważną informację. To jest bardzo ważna informacja i ty musisz poznać tą bardzo ważną informację. Spójrz na to. To jest bardzo interesujący film. Druga część pewnej bardzo interesującej serii zrobioną przez wspaniałą osobę, którą jest Nitro, i ty musisz to obejrzeć. Dostajecie ode mnie wy wszyscy specjalne zadanie domowe. Zobacz, nikt was nie będzie odpytał. Przepraszam bardzo. Ja do was przyjdę we śnie i was odpytam z tego. Musicie, musicie się nauczyć, kto go zrzuca z dachu, dlaczego go zrzuca z dachu i czy te osoby są złe. I ogólnie musicie to obejrzeć, ponieważ ja z tego was będę całkowicie odpytywać. Musicie to obejrzeć, bo to jest bardzo ważne. Zapraszam na kanał, link macie w opisie. Zapraszam na kanał i do filmu macie go mi obejrzeć. I nie ma, że nie chcecie, trzeba obejrzeć, ponieważ to jest obowiązkowe. Co, co będziecie pisać z, z tego na maturze, na egzaminie i ogólnie musicie to po prostu obejrzeć, ponieważ to jest fajne. Tak. I musicie to obejrzeć, po prostu. Obejrzcie to.